Turn your magic on. With me, she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me. Turn your magic on. To me, she'd say everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. And I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating. You make me feel like I'm alive again. Oh, you make me feel like I'm alive again.
Siemaneczko widzowie, z tej strony Adrian, proszę Państwa, zaczęliśmy żniwa. Jesteśmy tutaj w kombajnie, wyjeżdżamy aktualnie z naszej posesji, z naszego podwórka. Szwagier tutaj nakręca. Gdzie się działo? Jedziemy, jedziemy. Akcja jęczmień, więc pierwszy wjazd w tym roku, więc no kurczę, no musicie oglądać, nie? Na wstępie, na wstępie informuję was, żebyście subskrybowali kurczę kanał, zostawili łapeczkę. Lecimy! Jesteśmy już na miejscu i będziemy zaczynać. No jak myślisz, ile będzie sypać?
No powinno być nieźle.
Ile?
Pięć ton powinno być.
Tak? Ile tutaj mamy? Hektar sześćdziesiąt. Aha, dobra.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
A tutaj, proszę Państwa, nasz Ursus. Wejdziemy sobie do środka, żeby jakoś nas było słychać. Drodzy widzowie, zaczęliśmy żniwa dwa tysiące dwudziesty. Pierwszy wjazd w jęczmień. Jest godzina, aktualnie wam tu powiem. Mamy godzinę trzynastą czterdzieści pięć, yy, piątego lipca i zaczęliśmy. Wejdziemy sobie, zobaczymy, jak cały tutaj jęczmień się prezentuje. No zobaczcie sobie.
Zobaczcie sobie, tak, tak wygląda nasz jęczmień. Nie. Ten jest akurat suchy jak pieprz. Popiół taki normalnie. Idziemy sobie dalej za kombajnem, zostawimy Ursusa. Wejdziemy sobie do środka, zobaczycie jak to wszystko. Może nie być słychać, więc... Bo wiecie, głośno jest, nie wiadomo czy mi będzie słychać. Dobra, wejdziemy sobie do środka. No i...
Cześć.
Ale mnie skuł ten jęczmień.
Tak będziemy stawać tam.
Jak idzie?
Dobrze idzie.
Dobrze?
A few moments later.
No kurde.
Kurwa parzy.
A wy?
O kurwa syn. Oho, ho. Oho, ho.
Witajcie ponownie, jesteśmy dalej, mała przerwa. <laughs> Będziemy tutaj robić podkładki dawać, tak szwagier?
Mhm.
Będziemy podkładki dawać, bo cała ośka się tu grzeje. Nie da się aż dotknąć. Będziemy tu wymieniać podkładki, więc
Matko Bosko, mówię, co, co to się stanęło?
chwila, trzeba czekać, bo tata pojechał po podkładki. Będziemy coś czynić, bo się ta ośka grzeje i boimy się, żeby kombajn się po prostu nie zapalił. Więc lepiej poczekać niż potem gasić. Drodzy widzowie, jak widzieliście, mieliśmy małą przerwę przez to, że przez te panewki, jak widzieliście, musieliśmy założyć podkładki dystansujące, bo grzała się cała ośka i przez to właśnie mieliśmy postój. Ale już ruszyliśmy, jak widzicie, zaczęliśmy co ino, jakieś, mamy pół godziny straty, ale jedziemy, jedziemy dalej. A kto nas tu dzisiaj odwiedził?
Siema Eniu.
<laughs> Bocian.
Bocian.
Wow.
Tam drugi.
Dawidko, ale jesteś spostrzegawczy, zauważyłeś boćka?
Dwa.
<laughs> Tak, dwa. Ale fajny, fajny ten rower, no nie? Taki stylowy.
No fajnie.
Czekamy, wszyscy czekamy na pierwszy.
To co tam, to on tylko trzyma kierownicę tam i tyle? I wysokość kosy, nie?
No.
Możemy się karną rundkę, co?
<laughs> Co?
Możemy się karną rundkę.
Nie wiem, to chciałbyś... <laughs>
Ja takim bzykiem jechałem. <laughs>
Jakby ci dał, jakbyś nie zepsuł, może byś pojeździł.
Jak ja miałem zepsuć?
Nie wiem, bo to jest... Wiesz, to nie są takie proste rzeczy. Byle co naciśniesz albo zapcha ci się gardziel, no to tak nie za bardzo. Grzeje się? Grzeje się dalej? Tak? Ale tak samo jak przedtem, czy?
Nie no, mniej jak przedtem.
Nikt właśnie przedtem wcześniej tego nie sprawdzał, czy to się grzeje, czy nie. No Drodzy widzowie, jedziemy. Jedziemy, bo będziemy sypać pierwszy zbiornik dopiero. Ale to już będzie koniec tego vloga, więc widzimy się w następnym. Dobra. Lecimy, lecimy z tym. Dobra.
Taka, że już normalnie na ziemi.
Czym?
No tam, tam to był
Jak sypie? Jak myślisz, ile będzie zboża?
Tutaj?
No.
No będzie trochę, tyle chłopem zrobił. Zobaczymy dzień jeden, już bo zbiornik, tu chyba to w zbiorniku może być. Trzy zbiorniki?
Ile?
Nie, dwa nie będzie, ale...
Przyczepa na pewno będzie.
Jaka to to
Rura hydrauliczna, porządna sprawa. Niech cały internet zobaczy, jak jedziesz na rowerze. Pokaż.
Gdzie mój rower jest? Gdzie mój rower zabierasz?
No to ja tylko na chwilę do sklepu.
Nie wiesz,
Jechałem no tu w tamtą stronę, mieć szybciej z wiatrem.
Ryszard, ty draniu!
Za piętnaście minut.
Oddaj rower!
<laughs>
No i jak ci, misiu?
Tylko że ja miałem, ja miałem trzy minuty z czymś na kilometr.
Jak ci minuty, misiu?
Wolno, Łukasz, kurwa!
I tak będę pierwszy w domu.
Wiesz bieg?
No.
Nie, nie bardzo, ale...
No wsiadaj.
Wsiadłbym, ale ty jesteś za ciężki. Tak nie za bardzo.
No wsiadaj, dojedziesz szybko.
Idziesz. Jedziesz, Dawidku, jedziesz.
Dawaj Malina, ciągniesz.
<laughs> Otwórz.
Firmowy samochód, <laughs> firmowe paliwo.
No, dobra.